Cześć, stary. Na pewno zdarzyło ci się zastanawiać, co tak naprawdę sprawia, że kobieta patrzy na faceta i myśli: wow, to jest prawdziwy mężczyzna. Wbrew pozorom nie chodzi tylko o siłę fizyczną czy wygląd zewnętrzny. Męskość to coś więcej. To sposób, w jaki się zachowujesz, jak radzisz sobie z wyzwaniami, jak traktujesz innych, a zwłaszcza ją. W tym filmie zobaczysz, jak być męskim w oczach kobiety. Bez zbędnych ceregieli. Przejdźmy do rzeczy. Bądź odpowiedzialny. Kobiety często postrzegają odpowiedzialnych mężczyzn jako bardziej męskich, ponieważ odpowiedzialność to jedna z tych cech, które naprawdę robią wrażenie. Gdy jesteś odpowiedzialny, pokazujesz, że można na ciebie liczyć w każdej sytuacji. Nie tylko wtedy, gdy jest łatwo i przyjemnie, ale również wtedy, gdy życie stawia przed tobą wyzwania. To znaczy, że nie boisz się trudnych decyzji i jesteś gotów wziąć na siebie konsekwencje swoich działań. Dodatkowo, odpowiedzialność pokazuje, że jesteś gotów zaopiekować się nie tylko sobą, ale i nią, że możesz być wsparciem i oparciem w codziennym życiu. To właśnie takie cechy sprawiają, że w oczach kobiety stajesz się kimś więcej niż tylko partnerem. Stajesz się prawdziwym mężczyzną, na którym można polegać i z którym można planować przyszłość. Utrzymuj dobrą kondycję fizyczną. Dziewczyny często uważają mężczyzn z imponującą kondycją fizyczną za bardziej męskich, bo dobra forma to nie tylko wygląd, ale też znak, że dbasz o siebie i jesteś zdyscyplinowany. Kiedy widzą, że masz siłę i wytrzymałość, od razu kojarzy im się to z bezpieczeństwem i zdolnością do radzenia sobie w różnych sytuacjach. Poza tym, kondycja fizyczna pokazuje, że jesteś aktywny i pełen energii, co z automatu sprawia, że jesteś bardziej atrakcyjny. Kobiety lubią, kiedy mężczyzna może nie tylko dobrze wyglądać, ale też z entuzjazmem podchodzi do życia i jest gotowy na różne wyzwania. To właśnie dlatego świetna forma jest często postrzegana jako wyznacznik męskości. Pamiętaj o dobrych manierach. Słuchaj, stary, kobiety często uważają mężczyzn z dobrymi manierami za bardziej męskich, bo dobre zachowanie pokazuje, że szanujesz innych i wiesz, jak się zachować w różnych sytuacjach. Kiedy potrafisz być uprzejmy, masz klasę i wiesz, kiedy otworzyć drzwi czy powiedzieć dziękuję, od razu widać, że jesteś dojrzały i pewny siebie. Dobre maniery to też znak, że potrafisz okazać troskę i uwagę wobec swojej partnerki, a to sprawia, że czuje się przy tobie wyjątkowo. Kobiety doceniają, kiedy mężczyzna potrafi być dżentelmenem, bo to pokazuje, że zależy ci na tym, by czuła się dobrze i komfortowo, a to dodaje ci męskości w oczach kobiety.
Bądź mistrzem gestów. Mężczyźni, którzy opanowali sztukę gestów, często wydają się bardziej męscy, bo te drobne, przemyślane działania pokazują, że naprawdę dbasz o drugą osobę. Kiedy potrafisz okazać troskę w odpowiednim momencie, czy zrobić coś miłego bez specjalnej okazji, od razu widać, że jesteś uważny i zaangażowany. To właśnie te małe gesty sprawiają, że budujesz silną więź i pokazujesz swoją dojrzałość oraz pewność siebie. Działania takie jak pamiętanie o jej ulubionych rzeczach, czy nawet drobne komplementy mają wielką moc. Dzięki nim pokazujesz, że naprawdę zależy ci na drugiej osobie, co sprawia, że jesteś postrzegany jako bardziej męski. Stwórz atmosferę przygody. Z pewnością mężczyźni, którzy potrafią w związku stworzyć atmosferę przygody, są często postrzegani jako bardziej męscy, bo wnoszą do relacji coś ekscytującego i nieprzewidywalnego. Kiedy umiesz zaskoczyć spontanicznym pomysłem, zabrać ją w nowe, nieznane miejsca, albo po prostu sprawić, że życie z tobą nigdy nie jest nudne. Pokazujesz, że masz w sobie energię i odwagę. Taka atmosfera przygody sprawia, że kobieta czuje, że życie z tobą to nieustanna podróż pełna nowych doświadczeń. To buduje napięcie i sprawia, że związek jest dynamiczny i pełen życia. Dzięki temu pokazujesz, że jesteś pewny siebie, otwarty na nowe wyzwania, a to dla wielu kobiet jest niezwykle pociągające i męskie. Pokaż, że potrafisz być samodzielny. Samodzielność to cecha, która sprawia, że mężczyzna wydaje się bardziej męski, ponieważ pokazuje, że potrafisz radzić sobie samodzielnie i nie potrzebujesz ciągłej pomocy od innych. Kiedy jesteś w stanie podejmować decyzje i zarządzać swoim życiem, emanujesz pewnością siebie i dojrzałością. Bycie samodzielnym daje też poczucie bezpieczeństwa twojej partnerce, bo wie, że może na tobie polegać w każdej sytuacji. To właśnie ta umiejętność radzenia sobie na własną rękę sprawia, że kobiety widzą w tobie mężczyznę, który ma swoje życie pod kontrolą, co jest dla nich bardzo atrakcyjne. Wykaż się odwagą w rozmowie. Odważni w rozmowie faceci są często postrzegani jako bardziej męscy, bo taka postawa pokazuje, że nie boisz się mówić, co myślisz i potrafisz stanąć za swoim zdaniem. Kiedy masz odwagę otwarcie wyrażać swoje poglądy, rozmawiać o trudnych sprawach, czy po prostu być szczerym, pokazujesz, że jesteś pewny siebie i nie uciekasz od konfrontacji. Kobiety cenią mężczyzn, którzy potrafią prowadzić rozmowę z pasją i zaangażowaniem, bo to oznacza, że jesteś autentyczny i wiesz, czego chcesz. Taka szczerość i gotowość do rozmowy na każdy temat buduje zaufanie i pokazuje, że nie unikasz trudnych tematów, co w ich oczach czyni cię bardziej męskim.
Podsumowując, prawdziwa męskość w oczach kobiet to nie tylko siła fizyczna, ale też zestaw cech, które pokazują, że jesteś kimś, na kogo można liczyć. Kiedy jesteś odpowiedzialny, samodzielny, nie boisz się mówić tego, co myślisz i potrafisz okazać uczucia przez drobne gesty, od razu zyskujesz w ich oczach. Do tego dodaj odrobinę przygody w waszym związku, a stajesz się mężczyzną, który nie tylko przyciąga, ale też inspiruje. To te cechy tworzą obraz faceta, który jest pewny siebie, dojrzały i gotów stawić czoła każdemu wyzwaniu, a to właśnie sprawia, że jesteś dla niej naprawdę wyjątkowy. Zobacz także, dlaczego niezależny wilk przyciąga kobiety. Nie zapomnij zasubskrybować mojego kanału, aby nie przegapić kolejnych moich filmów.